Czuję, że zjebie to widzowie. Jeszcze prowadzący mówi, że trafiłem ciężkie.
Wymień, Jakub, trzy rzeczy, które możesz znaleźć w lesie.
Szyszkę, kasztany, drzewa.
Jak najbardziej.
Widzicie?
Kalma, kalma.
Ale czy kasztany są w lesie?
Są w lesie? Musimy to sprawdzić.
Kurwa, nie ma chyba w mieście, są tylko kasztany.
Nie ma kasztanów chyba w lesie.
Kasztany można znaleźć w lasach.
Nice, jest.
Dobra, jest, działa.
Wymień trzy miejsca, gdzie możesz stać w kolejce.
W sklepie, u lekarza oraz jak idziesz na koncert.
No. Dobre!
Ale też to, ten koncert dobrze myślałeś, ja już nie miałem.
Mocne, mocne.
Wymień trzy sposoby na nudę.
Granie w gry, granie w sport, seks.
Co to jest kurwa granie w sport?
Granie w
No granie w sport, no w sensie uprawianie sportu.
Uprawianie sportu jest.
Nie.
Nie no, przesada to jest.
Dajmy im szansę, dajmy im szansę, dajmy im szansę, dajmy im szansę.
Przesada to jest.
Dajmy.
Okej. Nie, nie.
Każdy ma swojego wronka w ekipie.
Nie, nie, przesada.
Amir, proste. Wymień trzy polskie ekipy na YouTube.